Dzień dobry Państwu, Agnieszka Kiewro, witam w programie Kętrzyn Flesz. Oto co przygotowaliśmy w dzisiejszym wydaniu. Powstaną kolejne mieszkania socjalne. Kętrzyn zbierał krew dla Basi. Pierwszy weekend Breakmanii za nami. Opowiemy też o zbliżających się wydarzeniach kulturalnych i sportowych. Burmistrz miasta Kętrzyn oraz kapłani zapraszają na uroczyste upamiętnienie zbrodni katyńskiej i hołd pamięci ofiar katastrofy smoleńskiej. dziesiątego kwietnia o godzinie osiemnastej odbędzie się msza święta w kościele Świętej Katarzyny. Następnie nastąpi przemarsz na plac Marszałka Józefa Piłsudskiego, gdzie odbędzie się upamiętnienie zbrodni katyńskiej i hołd pamięci ofiar katastrofy smoleńskiej. W Kętrzynie powstaną kolejne mieszkania socjalne. W ratuszu ósmego kwietnia podpisano umowę na adaptację budynku przy ulicy Górnej osiem na mieszkania socjalne w Kętrzynie. Dokumenty podpisali Krzysztof Hećman, burmistrz miasta Kętrzyn, przy kontrasygnacie Wiesława Litwinowicza, skarbnika miasta oraz wykonawca firma Warmińskie Przedsiębiorstwo Budowlane Rombud, którą reprezentowali Adam Tęgowski, dyrektor do spraw technicznych oraz Zbigniew Nowowiejski, zastępca prezesa. Inwestycja przy ulicy Górnej zakłada realizację dwudziestu trzech dwupokojowych mieszkań socjalnych w budynku po Komecu. Jej wartość to dwa miliony trzysta dwadzieścia sześć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt trzy złote, z czego kwota dziewięćset trzydzieści tysięcy sześćset siedemdziesiąt siedem złotych to dofinansowanie z Banku Gospodarstwa Krajowego. Termin realizacji to wrzesień dwa tysiące siedemnastego roku.
Mamy w tej chwili około osiemdziesiąt osób, już nie pamiętam tę listę mieszkaniową, więc te mieszkania tu dwadzieścia trzy, tam ponad dwadzieścia, już to jest, proszę zwrócić uwagę, połowa listy, no, ale druga połowa jest i ludzi, no niestety ta sytuacja rozwodów, sytuacja ludzi młodych, którzy podejmują czasami ryzykowne decyzje zawodowe i rodzinne i osobiste, to powoduje o, kobiety pozostawione samemu sobie, z dziećmi, wychowanie, praca. Rodzice, którzy nie są w stanie pomóc w tym sensie mieszkaniowym, to do nich to jest adresowane, do, do trudnych sytuacji. One ciągle będą, więc przed nami cały czas realizacja tego projektu i będę na, tutaj lobował za, tą, za tym w Radzie Miasta, żeby po prostu próbować szukać tego miliona, półtora, dwóch milionów właśnie na tego rodzaju inwestycje.
trzydziestego pierwszego marca po raz kolejny przed ratuszem stanął mobilny punkt poboru krwi. Tym razem krwiobus był tłumnie oblegany przez osoby, które odpowiedziały na apel rodziny Basi Kaczmar. Młoda kobieta wciąż walczy o życie po bardzo ciężkim udarze.
No jest to, żeby pomóc Basi i nie tylko Basi, bo to jest akcja nie tylko dla Basi, tam jest ludzi bardzo dużo, który, którzy potrzebują tej krwi. No i też no, lekarze tego potrzebują, tak, bo to jednak idzie tego, ja przez ostatni okres obserwowałem to wszystko, byłem przy tych Basi, przy, przy Basi, przy tych innych osobach, człowiek widział to wszystko, także tego naprawdę idzie dużo i, i dziękuję, że tutaj, tutaj jest bardzo dużo ludzi. Już patrzę, że nawet nie pobierają tej krwi, już nie chcą dawać deklaracji. No ale no mówię, no to jest potrzebne, potrzebne jest dla, dla tych ludzi.
W akcję włączył się również Mazurski Klub Kętrzyńskie Morsy. Tego dnia zarejestrowano pięćdziesięciu krwiodawców, jednak chętnych do oddania krwi było znacznie więcej. Ostateczny efekt zbiórki to siedemnaście litrów i czterysta pięćdziesiąt mililitrów czerwonego płynu.
Dlaczego pan zdecydował się oddać krew?
Bo trzeba y, pomagać ludziom, którzy tej krwi potrzebują.
A słyszał pan o dzisiejszej akcji, że jest to krew dla, y, między innymi dla Basi z Kętrzyna?
Nie, nie słyszałem, ale jeśli pomożemy Basi, to bardzo się z tego cieszę.
Mhm. A y, długo pan oddaje krew, czy to pana pierwsza taka...
Nie, ja już daję krew od... No troszkę oddaję, od dwa tysiące trzynastego roku, także już leci trzeci rok, jak oddaję tą krew. I w porządku, będę dalej wspierał takie akcje. Są pożyteczne i potrzebne.
Międzynarodowy Dzień Autyzmu uczczono również w Kętrzynie. pierwszego kwietnia uczniowie zespołu szkół numer jeden z oddziałami integracyjnymi wraz z opiekunami przeszli ulicami Kętrzyna w marszu pod hasłem Autyzm poznaj, zanim ocenisz. Finał nastąpił przed ratuszem miejskim. Akcję rozpoczęto krótką prelekcją pod tytułem Autyzm to nie koniec świata, co wiemy o autyzmie. Punktem kulminacyjnym było symboliczne wypuszczenie niebieskich balonów w niebo.
Dziś jest pierwszego kwietnia, a jutro mamy drugiego kwietnia i jest to Światowy Dzień Świadomości Autyzmu. Jest poświęcony dorosłym osobom z autyzmem, jak i dzieciom. Jesteśmy szkołą integracyjną, z oddziałami integracyjnymi, dlatego też dziś przyszliśmy tutaj, żeby uczcić ten dzień. Z powodu niewłaściwego traktowania osób niepełnosprawnych w dwa tysiące dwunastym roku Organizacja Narodów Zjednoczonych podpisała konwencję dotyczącą tego, aby dobrze zajmować się osobami niepełnosprawnymi, aby ich prawa były respektowane i powinny być respektowane tak samo jak każdej osoby pełnosprawnej.
Święty Marcin będzie patronem Kętrzyna. Taką decyzję jednogłośnie podjęła Rada Miasta podczas ostatniej sesji piątego kwietnia. Inicjatorem pomysłu był burmistrz miasta Krzysztof Hećman. Teraz decyzja w sprawie patrona musi zapaść na szczeblu duchowieństwa.
Czy święty Marcin może nas zjednoczyć? Czy święty Marcin może być dobrą propozycją? Oczywiście, ja księża to wiedzą doskonale, a być może i Państwo wiecie, że wielu świętych jest patronami różnych miast. Właśnie świętych. Ich życie. Ich przykład wiary, odwagi niejednokrotnie, jak w przypadku świętego Marcina, i pewnego takiego świadectwa, przejścia tej swoistej paschy, która się powinna wydarzyć w życiu każdego człowieka. Dzisiaj, wczoraj, może jutro. Dobrze, niech będzie ten święty Marcin, skoro jedenastego listopada zmarł i jest to dzień powszechnie ujęty jako dzień świętego Marcina. Niech on może będzie tym naszym patronem, skoro znowu my mamy takie szczęście, że erygowanie naszego miasta to jest jedenastego listopada trzysta pięćdziesiątego siódmego roku i święto jeszcze państwa polskiego jest w, tym, w tej dacie. I w tym roku mamy tysiąc pięćdziesięciolecie, do, do czego chcę klamrą wrócić, naszej państwowości opartej na chrzcie polskim, na jasnym zawierzeniu naszym wartościom.
Radni jednogłośnie przyjęli również plan robót publicznych na dwa tysiące szesnasty rok. Prace ruszają piętnastego kwietnia. Więcej na ten temat w kolejnym wydaniu programu Kętrzyn Flesz. Dwa dni breakdance'owych zmagań za nami. W miniony weekend drugiego i trzeciego kwietnia w gimnazjum imienia Świętego Jana Pawła drugiego odbyły się międzynarodowe zawody tańca ulicznego Breakmania. Przez dwa dni o zwycięstwo walczyło dwustu tancerzy breakdance. Turniejowi towarzyszyły trzy dni warsztatów tanecznych, w których wzięło udział stu tancerzy, w tym aż pięćdziesięciu z Łotwy i Białorusi. Trzech instruktorów w sumie przez siedem godzin szkoliło młodych adeptów tańca ulicznego.
Tu już nie ma żartów! Tu jest bitwa, piękny świat! Kto stoi, ten się boi! Kto stoi, ten się boi!
Wraz z nadejściem wiosny sezon kąpielowy zakończyły kętrzyńskie morsy. Impreza odbyła się trzeciego kwietnia na plaży nad jeziorem Siercze przy hotelu Księżycowy Dworek.
Zakończenie sezonu dzisiaj wypadło tak, yy, że tak się wyrażę, troszeczkę po terminie, bo kluby, które robiły zakończenie tydzień temu, nawet dwa tygodnie temu, no nie byliśmy w stanie się tak zintegrować, bo byliśmy w innych klubach i teraz czas na nas i inne kluby, które przyjadą, właśnie są już Bartoszyce. Witamy Bartoszyce, Bartoszycki Klub Morsów. Yy, może przyjedzie Lidzbark Warmiński, yy, przyjadą morsy z Dobrego Miasta, być może z Brańska przyjadą, być może z Mrągowa, obiecali, nie wiem, zobaczymy.
Czyli takie regionalne zakończenie.
Tak, takie już dzisiaj to już u nas na dobre. Robimy dzisiaj zakończenie z małą taką imprezą, z pełnym, ze stołem szwedzkim. Impreza jest dla ogółu, także dla wszystkich, nie tylko dla morsów.
Morsy powitały wiosnę, topiąc i paląc symbolizującą zimę marzannę. Na uroczyste zakończenie sezonu przybyli wielbiciele zimnych kąpieli z całego województwa, między innymi z Bartoszyc i Lidzbarka Warmińskiego.
Żeby jakoś się zintegrować, więc przyjęliśmy zaproszenie. Tym bardziej jest pogoda już taka, że faktycznie to morsowanie trzeba kończyć, a że jest ku temu okazja w Kętrzynie, jak pan prezes powiedział, więc no kończymy tą kąpiel i na takie ostatnie spotkanie, chociaż jeszcze za tydzień będziemy w Bartoszycach i również Kętrzyn jest zaproszony.
Tak.
A jest taka nasza cykliczna impreza, Płyniemy Łyną. Także to jest też tak fajnie, już trzecie pływanie, no i w sumie myślimy, że będzie fajnie, też spodziewamy się wiele klubów, wiele osób.
Oprócz poczęstunku i dobrej zabawy nie zabrakło oczywiście wspólnej kąpieli, którą poprzedziła energetyczna rozgrzewka. dziewiątego kwietnia o godzinie jedenastej w sali kinowo-widowiskowej Kętrzyńskiego Centrum Kultury odbędzie się sześćdziesiąty pierwszy Ogólnopolski Konkurs Recytatorski. dziewiątego i dziesiątego kwietnia odbędzie się druga część Międzynarodowego Festiwalu Tańca Ulicznego Breakmania. Tym razem w auli Gimnazjum imienia Świętego Jana Pawła drugiego zmierzą się tancerze hip-hopowi, all style oraz formacje.
Kolejny weekend, czyli ósmego, dziewiątego, dziesiątego kwietnia, przeznaczony jest na formacje taneczne hip-hop, kategoria All Styles, czyli wszystkie style street dance'owe i zjadą się tam miłośnicy tańca hip-hopu. Będzie masa warsztatów z najlepszymi tancerzami z Polski, będzie wiele kategorii dla dzieci, kategorie dla dorosłych. Również serdecznie zapraszam na te hip-hopowe trzy dni.
Kętrzyńskie Centrum Kultury zaprasza na najbliższe seanse w kinie Gwiazda. W repertuarze na ten tydzień można znaleźć takie tytuły jak Barbie Tajne Agentki oraz Batman versus Superman Świt Sprawiedliwości w wersji dwa D i trzy D.
Od ósmego kwietnia ponownie na naszym ekranie film Barbie Tajne Agentki. Barbie i jej przyjaciółki Teresa i Renée będą musiały wytropić tajemniczego złodzieja klejnotów, któremu do tej pory zawsze udawało się uciec z policji. Od ósmego kwietnia wszystkich miłośników komiksowych bohaterów zapraszam na film Batman versus Superman – Świt Sprawiedliwości. Metropolis zostało zrównane z ziemią po strasznej walce z generałem Zodem. Obecnie Superman jest najbardziej kontrowersyjną postacią na świecie. Wielu wciąż traktuje go jako symbol nadziei, ale rośnie liczba osób, które uważają go za zagrożenie dla ludzkości i szukają sprawiedliwości za chaos, który sprowadził na ziemię. Bruce Wayne uważa go za zagrożenie dla społeczeństwa i boi się o przyszłość świata, bo tak lekkomyślna potęga pozostaje bez nadzoru. Decyduje się znów założyć maskę i pelerynę, by naprawić błędy Supermana. Rywalizacja herosów jest straszliwa i napędzana przez gorycz oraz chęć zemsty. Nic nie może powstrzymać ich wojny. Od jedenastego do piętnastego kwietnia o godzinie dwudziestej w Galerii Kętrzyńskiego Centrum Kultury będzie można obejrzeć filmy czwartego Ogólnopolskiego Festiwalu Polskiej Animacji Opla. Filmy zostaną zaprezentowane między innymi w kategoriach studyjnej, szkolnej, animowany wideoklip, animowane fraszki. Po bezpłatne wejściówki zapraszam do kasy Kina Gwiazda.
Szczegółowe informacje o cenach biletów i seansach można znaleźć na stronie internetowej kina. W sobotę dziewiątego kwietnia o godzinie szesnastej na Stadionie Miejskim przy ulicy Bydgoskiej w ramach rozgrywek trzeciej Ligi Piłki Nożnej Granica Kętrzyn zmierzy się z M K S Romintą Gołdap. dziewiątego i dziesiątego kwietnia na kortach miejskich przy ulicy Szpitalnej odbędzie się turniej tenisowy amatorów. W sobotę o godzinie dziewiątej trzydzieści zmierzą się zawodnicy w kategorii Open, a w niedzielę o godzinie dziewiątej trzydzieści o zwycięstwo powalczą tenisiści z kategorii plus pięćdziesiąt. dziesiątego kwietnia o godzinie dziesiątej w hali widowiskowo-sportowej przy ulicy Kazimierza Wielkiego odbędzie się finał amatorskiej Kętrzyńskiej Ligi Piłki Siatkowej Mężczyzn. To wszystko, co na dzisiaj przygotowaliśmy. Agnieszka Kiewro, dziękuję serdecznie za uwagę.